Nazywam się Bartek Potasiak, jestem aktywnym członkiem grupy kolędniczej z Cięciny. Chciałem Wam pokazać, jak powstaje maska. Oto już jest w sumie docięty kawałek drewna lipowego. Najlepiej być, żeby może być świeży, dla początkujących wtedy się łatwiej rzeźbi, ale lepiej suchy, bo wtedy on maska nie pęka. Chociaż jak jest rdzeń w drzewie, tu akurat jest wycięty, prawie wycięty, no to wtedy jest łatwiej, bo mamy większą szansę, że to nie pęknie. To jest taki oto mój system, ponieważ jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Tutaj najlepiej sobie sobie zarys ogółem maski, gdzie tu czoło, głowa będzie pasować, że jak docinamy plus minus, to jest taki wymiar ręczny, czyli bez żadnych miar, przynajmniej ja tak robię, inni mierzą, cudawianki, ale to już od tego. No i tutaj na przykład mój system jest taki, że sobie robię zarys jakiejś tam maski. W tym wypadku myślę, zróbmy coś wesołego, jakąś ulkę, macisz, maciorkę, czy macidulę, zwał jak zwał, jedna postać, różne wsie. No ta sobie dotniemy tutaj zarys maski, w sumie taką bryłę, żeby ten klocek nabrał innego kształtu. Zawsze od małego z tymi dziadami i sentymentem do tradycji, do obrzędów ludowych. Pasja zaczęła stopniowo wzrastać. Im człowiek starszy, tym miał większy budżet, pozwalało to na więcej, że tak powiem. No i przede wszystkim też kilka ludzi w tym mi pomogło, typu żona, która akceptuje ją do dziś, kolega, który zawsze na godach mnie męczył, Paweł, pozdrawiam serdecznie, który zawsze mnie męczył o maskę, żebym mu wyrzeźbił. Dzięki też ludziom, tu, tu, którzy tutaj wykonują maski, rzeźbią. Pozdrawiam Grześka, serdecznie pana Józka Kupczaka Żabnicy, bo to od nich się, że tak w jakimś stopniu zaczęło, ponieważ jakoś tam może nie uczyli, ale człowiek chodził, patrzył, zbierał maski, kupował od nich maski i tak dalej. No i to się przekuło, że tak powiem, w pasję, która jest kultywowana do teraz. No teraz się troszeczkę powyżywamy <laughs> na maseczce. Co ma odpaść, to odpadnie. No i z grubsza taka obróbka ręczna. A teraz sobie jakiś tam dłuto na razie, żeby tam dojść do nosa.
Do noska. W sumie tu jeszcze można było piłę na razie użyć, bo ten nos tutaj daleko. No i teraz takie przynajmniej system pozbycia się nad, nad, nadmiaru materiału. Zrobimy tak, żeby nam to nie biegało. Aby ktoś kiedyś chciał zacząć, to polecam na początku jakieś tańsze narzędzia, ponieważ cena dobrego dłuta to kilkaset złotych, a niestety niektórzy ludzie mają taką zajawkę, że coś tydzień fajne, a po tygodniu już nie, więc szkoda. Tak jak w moim przypadku było, to pierwsze dłuta człowiek jeździł do Piotrka Kowala, do Kowala, pozdrawiam serdecznie, tam mi dłuta hartował, takie sklepowe, też tam sztukowaliśmy i wszystko stopniowo do przodu. Ale to, to bardziej jakiś zarys maski, w sumie nos, tutaj będą gdzieś brwi, jakieś oczy na, na wstępie, rysy od nosa, a reszta za chwilę. A teraz coś większego kalibru, żeby łatwiej prosto szło. W sumie ulubione dłuta te dwa. Kawałek no i w ogóle czasu, pracy jest w tym włożone, więc no nie wszyscy to doceniają.
I już będzie. Zarys. Wyrzeźbienie samej maski zajmuje różnie, on czasami tutaj tak na surowo z zewnątrz, bez wybrania środka, to czasami dzień, czasami pół dnia. Kwestia drewna, czy jest fajnie się rzeźbi, czy jest, ma jakieś wady ukryte, sęki i tak dalej. Ej, e, później no to wybranie, no to też myślę, że jest, jak człowiek ma chęci do pracy, no to jest jakieś tam pół godzinki wyszlifowanie w środku. Potem bazę trzeba jakoś wyszlifować to z grubsza, położyć jakiś podkład najlepiej, wtedy te igły wszystkie wady ukryte dodatkowo szlifowania wychodzą na zewnątrz. No i malowanie. Malowanie można pomalować to farbami akrylowymi. Tak niektórzy malują, wtedy jest szybsze to malowanie, ładniej, większa paleta barw. A można tradycyjnie farbami ole-, olejnymi, tylko że jak nie ma pogody, to warstwa jedna potrafi sknąć i, i dwa dni, a i trzeba ze cztery położyć, żeby to miało ręce i nogi. Dodatkowo też kilka kolorów. Wiadomo, że maski najlepiej malować na kolory cieliste, czyli takie ludzkie, ale jak to, że tak powiem, każdy ma swoją maskę, swoją inwencję twórczą, więc tutaj już wszystko do właściciela maski zależy. No, każda maska ma swoją symbolikę. Są zwierzęce postacie, ludzkie postacie, no i, że tak powiem, nie z tego świata, czyli śmierć diabły, nie? Ale każda też grupa, począwszy od, że tak powiem, myślę, Cięciny po yy, Zwardoń, mają niektóre grupy na wyłączność swojej postacie. Tak jak myślę, yy, fotograf, telefonista, czy na przykład matą. No ja robię takie na ten moment Żydy, Cygany, macidule, diabły, takie podstawowe. Chyba że ktoś chce, no to też można zrobić coś innego. O tak, ostatnio na przykład miałem dla kolegi niedźwiedzia. Pierwszy w moim krótkim epizodzie rzeźbienia, ale myślę, że dość sensownie wy-, wyszedł. O i tak wygląda wstępnie z góry zrobiona maska. Zostało wyciąć środek, wyszlifować, położyć jakiś podkład, bazę i tak dalej. No i pomalować, kwestia farby. Wiadomo, że tu gdzieś jakieś drewno tego to można poszpachlować, bo to normalna rzecz, że gdzieś jakieś drzewo, drewno świeższe, tu się się od, od, odłamie, kawałek odpadnie, czy po prostu pęknie, no to pokleić, poszpachlować. Jakieś szczegóły, zęby pogłębić. Wyszlifowana To wygląda plus minus tak, wiadomo, że jeszcze mogło być lepiej, ale tak wychodzi na przykład Żyd. W środku wycięty tak, troszeczkę wyszlifowany, żeby było elegancko, w miarę sensownie. A na przykład pomalowana maska akwarelowymi farbami, pomalowana w ten sposób. W środku jeszcze nie jest zrobiona na gotowo, można było ją szlifnąć, ale z pola zawsze ktoś może swoje pięć groszy do, dołożyć do swojej maski, więc lub farbami olejnymi. Tak może wyglądać. Troszkę więcej roboty, malowanie. Każdy tam ma swoją inwencję twórczą, ale ogółem trochę chęci, trochę czasu. Worek pasji.